A wiecie, co mi się dzisiaj śniło? Opowiem wam. Śniło mi się, że byłam w jakimś budynku, ale to tak naprawdę była gra, ale ja widziałam wszystko z perspektywy tej postaci w grze. I tam była jakiś taki pojazd był, który był taką deską snowboardową i to był jakiś mega rzadki item. I ja skakałam, żeby dosięgnąć ten item, ale wyprzedziła mnie moja kuzynka. I ja się tak strasznie wkurwiłam. Poszłam do jej pokoju, odłączyłam jej prąd i ta deska upadła z powrotem, więc ja wróciłam do mojego kompa i ją podniosłam. I chciałam ją przetestować, ale to się okazało, że byłam w Fortnite'cie i przychodziły jakieś dzieci zabrać mi tą deskę i kopałam te dzieci. No, obudziłam się z takim mindfuckiem rano. To było porąbane. Zjadłam tłuste spaghetti, zjadłam na noc. Mhm. No. <laughs> Zostaw te dzieci.